Tylko chodzi o to, żeby tak żyć, żeby z pasją dotykać tajemnicy życia, z pasją dotykać tajemnicy no, pewnych obszarów w swoim życiu ważnych, jak przyjaźń, jak miłość, jak, jak nadzieja. Witajcie kolejny raz w tym przepięknym czasie paschalnym, kiedy uczymy się życia. Naprawdę życia się uczymy od Chrystusa Paschalnego. Takie życia w pełni. I dzisiaj jest przepiękny fragment Ewangelii na ten temat. Posłuchajcie z Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do Nikodema: tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Albowiem Bóg nie posłał swego Syna na świat po to, żeby świat potępił, ale po to, by świat został przez Niego zbawiony. Kto wierzy w Niego, nie podlega potępieniu, a kto nie wierzy, już został potępiony, bo nie uwierzył w imię jednorodzonego Syna Bożego. A sąd polega na tym, że światło przyszło na świat. Lecz ludzie bardziej umiłowali ciemność, aniżeli światło, bo złe były ich uczynki. Każdy bowiem, kto się dopuszcza nieprawości, nienawidzi światła i nie zbliża się do światła, aby nie potępiono jego uczynków. Kto spełnia wymagania prawdy, zbliża się do światła, aby się okazało, że jego uczynki są dokonane w Bogu. Słuchajcie, jest taki niesamowity pokój serca w życiu i to jest pełnia życia, to jest piękno życia. No może to nieraz przeżywamy jakoś w sobie, że nie żyjemy właśnie pełnią życia przez to, że nie mamy tego pokoju. Ale jest taki pokój, który jest związany z tym, że człowiek żyje w świetle. A tym światłem jest nie tylko i wyłącznie jakiś fizyczny czy nawet duchowy płomień, tylko obecność. Bo to światło to jest Pan, nie? Że żeby się okazało, zbliża się do światła, żeby się okazało, że jego uczynki dokonane są w Bogu. Żyć w świetle.
To przepiękny, yy, przepiękne doświadczenie. Radość życia, pełnia życia, satysfakcja. Porównam to do takiego bardzo prostego y, y, przykładu. Ojciec przekazywał bardzo, bardzo y, y, powiedzmy, no, takiego dobrego słowa, żeby użyć, ale y, dokładnie wręcz bym powiedział, bardzo dokładnie, z jakąś miłością przekazywał swojemu synowi, swoim dzieciom, ale najbardziej synowi, który był zafascynowany winnicą, przekazywał całą sztukę um, uprawy winorośli. I nadszedł taki czas, że rzeczywiście ojciec już słabł, był coraz bardziej chory. Syn zaczął się zajmować winnicą już zupełnie. I niezwykłość polegała na tym, że mimo że ojca nie było, bo już jako schorowany człowiek gdzieś tam spędzał no, większość czasu w domu, nie wychodził do winnicy, to syn tak się opiekował każdym listkiem, każdym drzewkiem, każdym, można powiedzieć, każdą roślinką w tej winnicy, jakby ojciec na niego patrzył, jakby on był z ojcem ciągle, jakby to robił dla ojca. I dla niego to było najważniejsze. Ojciec mi przekazał, nieważne, czy ojciec jest teraz dwa kilometry stąd w swoim domu i nie widzi, jak ja to robię, tylko po prostu ja to robię dla niego. On mnie tego nauczył, no nie, nie mogę tego jakoś zaprzepaścić, nie mogę tego porzucić. I dokładnie z taką dokładnością, z takim oddaniem, z jakąś taką wewnętrzną pasją oddawał się pracy w winnicy. I co skutkowało tym, że jak ojciec potem próbował wina, które, czy, czy owoców, które syn przynosił, to mówił często: synu, świetna robota. Ojciec to w tych owocach czuł, ile tam jest miłości włożonej do, do tego. Kiedyś w pociągu jechała taka osoba, która na swoich rękach miała cały czas jakąś paczuszkę i tam ktoś pyta, że mówi, że można na górę włożyć, żeby, żeby proszę pani, żeby pani się nie męczyła, tak na górę można włożyć. A nie, nie, bo to jest ciasto, które upiekłam dla, dla przyjaciela, dla kogoś bliskiego i to wiozę, a tam mogłoby się połamać albo coś, jakiś wstrząs być. I ona przez godzinę w tym pociągu to ciasto trzymała na rękach, bo no właśnie wiedziała, dla kogo to ciasto wiezie. Popatrzcie, jak zupełnie inaczej się podchodzi do życia, jak inaczej się podchodzi do, do, do prostego ciasta, inaczej się podchodzi do, do, do winorośli, kiedy się to robi dla kogoś. Kiedy dla kogoś wiozę to ciasto, kiedy dla kogoś uprawiam winogrona. Mimo że przecież ojciec nie będzie pił wszystkich win z tej winnicy, To najważniejsze dla syna było, że dla ojca to robię, że w jego obecności, że to jest, na tym polega pasja mojego życia. Nie zapomnę, naprawdę nie zapomnę długo, mam nadzieję, że do końca życia, wizyty w pewnej piekarni, do której trzeba było przyjść, nie wiem, no piąta trzydzieści nad ranem, bo gdzieś o szóstej trzydzieści bywało, że już chleba nie było. Słuchajcie, o szóstej trzydzieści w sklepie przy piekarnianym już czasem chleba nie było. A to się wiązało z tym, że ludzie przekonali się ogromnie do piekarza, który musiał przejść tam jakieś różne drogi, żeby, żeby w ogóle piec chleb, który nie będzie musiał spełniać przepisów wszystkich, jakie tam są narzucone, tylko jakiś swój własny, ze swoją pasją. Ale w końcu zdobył te, te różne uprawnienia i każdy chleb przygotowywał jakby dla jakiegoś najlepszego przyjaciela. I tam nie chodziło, słuchajcie, to jest niesamowite, ale nie chodziło o to, żeby jak największy zysk było z tego, nie, i zbije fortunę, tylko on w robieniu tego chleba chciał po prostu całe swoje serce wkładał w to i ten przepis, który miał i dbał o, o, o to, skutkowało tym, że o szóstej trzydzieści po kolejce, która codziennie do tej piekarni miała miejsce, o szóstej trzydzieści nie było chleba. Ludzie no, tak bardzo do tej piekarni lgnęli i, i przyjeżdżali po trzydzieści kilometrów czasem, żeby ten chleb kupić. Obok były dwie inne piekarnie, spokojnie czynne przez cały dzień i chleb można było kupić. U niego się kończył rano. Ale pamiętam, kiedy wiozłem ten chleb w samochodzie. Słuchajcie, taki zapach, że no, no, wiesz, że ten człowiek piecze z miłością, że to nie jest, że głównym powodem nie jest biznes, tylko jest y, pasja. Pasja nas rozwija i, i to jest ten pokój. Kiedy tak żyjecie, że jesteście, jesteśmy, tak żyjemy, że ciągle jesteśmy czyimś ambasadorem. I to jest to światło, nie? Że no inaczej się żyje, wiedząc, że jestem kogoś przedstawicielem. Nie? Inaczej no jest takie powiedzenie, no jest dość ciekawe powiedzenie, nie? E, mianowicie, pokaż mi, jak żyjesz, to ci powiem, jakich masz przyjaciół. Albo jak traktujesz przyjaźń. Dlaczego? Z prostego powodu, że ten, kto ma naprawdę przyjaciela, jest jego ambasadorem. Jest wszędzie jego przedstawicielem. Tak jak ten syn, który jest w winnicy przedstawicielem swojego ojca, który Widział tą pasję u Ojca i nie chce być inny, chce być jak Ojciec, bo Jego najbardziej to ujęło, że można z taką pasją oddawać się życiu. Proszę zobaczyć, nie? Mamy czas paschalny, uczymy się żyć. Otrzymujemy od Pana Boga każdego dnia tysiące darów, mimo odczuwalnych różnych ograniczeń, naprawdę otrzymujemy tysiące darów. On nas w Ewangelii uczy, jak, jak, jak uprawiać tą, tą winnicę i o co chodzi w tym świetle i w tej ciemności. No nie o to chodzi, żeby żyć, żyć w strachu, zaraz przyjdzie ojciec i zobaczy, o kurde, nie? Że, że gorzej uprawiam winnicę, bo mi się nie chce. Tylko chodzi o to, żeby tak żyć, żeby z pasją dotykać tajemnicy życia, z pasją dotykać tajemnicy no, pewnych obszarów w swoim życiu ważnych, jak przyjaźń, jak miłość, jak, jak nadzieja, jak nawet proste posprzątanie mieszkania, bo zawsze to robię dla kogoś. Żeby z pasją przeżywać życie, ciągle będąc kogoś przedstawicielem. Cudownego musisz mieć przyjaciela, cudownie w tej więzi, w tej miłości, cudownego narzeczonego musisz mieć, skoro ty tak żyjesz. Tak, bo jestem jego przedstawicielem, nie? Jestem przedstawicielem tej miłości. Wszędzie. Czy on jest tutaj, czy go tutaj nie ma, bo jest dwieście kilometrów stąd. I to jest piękno życia. Kiedy nauczę się być Bożym ambasadorem Boga na ziemi. Kiedy tak się rozkocham w tym, jak Bóg daje, co daje, w jaki sposób, jaki jest styl życia Boga, że no, będę chciał ze wszystkich sił się upodobnić. Nie dlatego, że mnie ktoś skontroluje i powie, a byle jaki jesteś, tylko dlatego, że to jest piękne po prostu, to jest pasja. Życzmy sobie tego, bo to jest y, taka przestrzeń, która dodaje skrzydeł i na, na nowo, na nowo uczy nas składać pocałunek na skroniach życia. Pocałunek na skroniach życia, bo te skronie życia to jest przepiękny dar, który otrzymaliśmy od Pana. Więc pełni życia i do zobaczenia i usłyszenia w sobotę. Dobrego dnia wszystkim życzę.